Cześć, Jacek z tej strony. Dzisiaj mam dla Was recenzję strumienicy optycznej od GlareOne. Jest to model Spotlight Pro. Tutaj w ręku mam dwadzieścia stopni, a jeszcze miałem na testy czterdzieści stopni. I co to jest ten taki wielki tutaj wichajster? Strumienica optyczna to jest jedyny sposób na osiągnięcie idealnego kółka światła, takie jak jest ostatnio bardzo popularne w fotografii studyjnej, i tylko i wyłącznie przez optyczną strumienicę jesteśmy w stanie uzyskać idealne kółko. Dlatego, że ta strumienica akurat od GlareOne, są to dwa nowe modele, właśnie dwadzieścia i czterdzieści stopni. One posiadają wbudowany obiektyw. Tutaj widzicie normalnie soczewkę. Tę soczewkę możemy też tutaj sobie odkręcić i ostrzyć nią. I tu wchodzi lampa, światło przechodzi przez tą soczewkę i wychodzi przodem, dzięki czemu promień światła jest ostry. Jest ostry w takim sensie, że możemy kontrolować jego krawędź. Możemy oczywiście wyostrzyć odpowiednio to światło, możemy też je zdefokusować, że tak powiem, rozostrzyć, czyli będzie bardziej te krawędzie będą miękkie. Natomiast bardzo często na warsztatach fotograficznych na przykład dostaję pytania, jak uzyskać taki idealny okrąg światła, bo teraz jest to bardzo popularne i to jest jedyny sposób tak naprawdę. Bo jeżeli przez optykę nie przepuścimy takiego światła, to go nie wyostrzymy na tyle, żeby takie idealne kółko uzyskać, bo po prostu fizyki nie oszukamy. Chyba że nasze źródło światła oddalimy nie wiadomo jak daleko, skupimy je tylko na, nie wiem, jakimś małym obszarze i puścimy to przez dziurkę jakąś taką wyciętą albo przez okrąg, ale to i tak nie da tak ostrych krawędzi, jak właśnie przez optyczne wyostrzenie tego światła. Także musi to być obiektyw. Takie strumienice tego typu, no i ogólnie strumienice optyczne, bo nie mówię, że dokładnie takie, ale są różne. Przeważnie składają się z kilku elementów. Jest to cała taka jednostka właśnie z tym obiektywem. Te konstrukcje wyglądają różnie. Natomiast gdzieś tutaj w środku są takie blaszki. Są takie blaszki, które wkładamy, wyciągamy i one w tej pozycji zamykają nam strumień światła, także jeżeli teraz byśmy włączyli lampę, tutaj to by nic nie było. Musimy rozczepić te blaszki, wszystkie cztery z czterech stron, żeby ten okrąg światła uzyskać. Natomiast możemy też kontrolować tymi blaszkami nasz strumień światła i e, tworzyć z tego takie różne szpary. I to jest bardzo fajne, jeżeli robimy fotografię produktową dla oświetlenia na przykład produktu bardzo takim cienkim strumieniem światła. Są bardzo fajne efekty, gdzie na przykład tylko delikatny kolor na taki jakby laser e, tworzymy na twarzy modelki, a ja użyłem tego do stworzenia takiego jakby słupa światła przez szczelinę otwartych drzwi. Natomiast ten słup światła musiałem domalować, bo tutaj jest ograniczony oczywiście ten promień światła, natomiast możemy go sobie kontrolować, jeżeli chodzi o e, rozmiar tego samego promieniu, promieniu, promienia, natomiast góra-dół, no to też jest ograniczone tym, jak, jakie koło ten nasz obiektyw nam wyprodukuje. I też sobie tak sprawdziłem, bo ja miałem właśnie na testy czterdzieści stopni i dwadzieścia stopni taki, taką strumienicę optyczną i byłem ciekaw, która do moich zastosowań będzie lepsza, dlatego że jedną z nich e, sobie zatrzymuję i będzie to właśnie dwadzieścia stopni, dlatego że jak sprawdziłem, to mm, promień światła w moim studio, ja mam studio tak cztery i pół na siedem przecinek dwa metra, e, taki, taki okrąg, jaki chcę uzyskać, to z dwudziestostopniowej właśnie strumienicy będzie dla mnie lepszy, z tej czterdziestu będzie za duży. Natomiast tak sobie na szybko powiedzmy <laughs> sprawdziłem, e, jaki mniej więcej średnicy okrąg pojawia się na ścianie, jak rzucę z odpowiedniej odległości. Tak powiedzmy, że dla dwudziestu stopni e, z czterech i pół metra promień tego, tego okręgu, który jest na ścianie, wynosił tak około półtorej metra. Dla czterdziestu stopni było to dwa i pół metra aż, także dużo większy jest ten okrąg. I teraz jeżeli macie na przykład małe studio i chcecie to kółko gdzieś tak, powiedzmy, musicie lampę postawić bliżej modelki i chcecie, żeby to kółko było trochę mniejsze, w sensie takie, żeby modelka swobodnie w tym wyglądała, to musicie iść w tą właśnie szerszą strumienicę, czyli czterdzieści stopni, dlatego że musicie bliżej przysunąć, przysunąć samą lampę. I tutaj też mam takie właśnie porównanie, że z czterech i pół metra było to pie-, półtorej metra i dwa i pół metra średnicy, z trzech metrów był to jakieś sto pięć centymetrów i sto siedemdziesiąt pięć centymetrów średnicy, a z około dwóch metrów na dwudziestu stopniach było to osiemdziesiąt centymetrów, a na czterystu stopniach sto trzydzieści dwa centymetry około, no, około sto trzydzieści dwa dokładnie. E, także tutaj musicie wziąć pod uwagę, jaką przestrzeń macie, w jakiej pra-, pracujecie. Jak pracowałem w dużym studio zero pięćdziesiąt dwa B w Bydgoszczy, jak fotografowałem Oliwię, no to w tym czterdziestu stopniach ona była w takim ogromnym kole i tutaj już mi nawet wychodziło trochę poza kadr, także musiałem sobie dorobić w Photoshopie w A I brzegi kółka, i, ale tworzy to taki mm, bardzo szeroki plan i teraz jeżeli zależy Wam na czymś takim, na takim bardzo szerokim kole, no to idźcie w ten szerszy strumień. Ja natomiast bardziej mi się podobało wiązka światła z tego dwudziestostopniowej, z tej dwudziestostopniowej strumienicy i u siebie w studio też jestem w stanie na tyle odsunąć lampę, żeby ten okrąg był odpowiednio duży, ale jest mi potrzebny na tyle mały, żeby z bliska właśnie zrobić taki spocik tylko malutki, także ja z tych dwóch zdecydowałem się właśnie na dwudziestostopniową. W samym tym tutaj urządzeniu mamy jeszcze coś takiego, jak tutaj taką szczelinę u góry.
Na gobo. Na gobo, czyli na różne takie wycinane mm, wzorki, których dostajemy szesnaście w zestawie, metalowych wzorków. A tutaj z przodu, jeżeli widzicie, mamy takie różne tutaj e, prowadnice uchwytu. Tutaj możemy odkręcić, wtedy odczepić i tutaj wsadzamy filtry kolorowe. I teraz gobo wsadzamy pomiędzy, dlatego że musimy też wyostrzyć krawędzi tego gobo. I tak jak wspomniałem, w zestawie dostajemy szesnaście wyciętych mechanicznie takich e, blaszek różnych z różnymi wzorami. Wiecie, jak tutaj lubicie jakieś takie e, dziwne rzeczy, ceglane ściany czy inne. O, lampa mi zdechła, fajnie. <laughs> Jedziemy dalej. E, czy inne takie kolorowe rzeczy, na przykład tutaj jest taki fajny, mm, taki fajny wzorek e, z takiego jakby strumienia, to też możecie z dymem, to bardzo fajnie wygląda, puszczać. To macie w zestawie tych szesnaście blaszek, blaszek, natomiast ja osobiście najbardziej lubię ogólnie się bawić e, samą gołą strumienicą z tymi blaszkami do tworzenia wzorów takich z tych czterech blaszek. Ale mamy też uchwyt, a nie, to jest na ten, na gobo. Mamy też uchwyt na filtry żelowe, których dostajemy dziesięć w zestawie. I tutaj mamy już wycięte fajne filtry żelowe i mamy taki uchwyt z przodu, który właśnie tam, taki uchwyt, który tam z przodu tej strumienicy optycznej tutaj montujemy. Także możemy używać tej strumienicy na, powiedziałbym, trzy, ale tak naprawdę cztery sposoby, czyli pierwszy to jest idealne kółko światła. Drugi to są te zastawki, także możemy sobie kontrolować rozmiar i kształt takiej tej z czterech kątów możemy, z czterech boków możemy zrobić sobie kształty, także możemy zrobić kwadrat, możemy zrobić też trójkąt, jeżeli odpowiednio te blaszki umieścimy. Możemy wrzucić te gobo, także możemy konkretne wzory wrzucić, serduszka, kwiatki, cokolwiek. I możemy też użyć filtrów z przodu. Możemy też oczywiście łączyć te wszystkie rzeczy, bo możemy wyciąć część gobo, możemy łączyć filtry z gobo i możemy łączyć filtry z tym kółkiem. Także ja tak na przykład zrobiłem i w ten holder też taki, taka ciekawostka, to co zrobiłem, to wziąłem dwa filtry, ale złożyłem je w pół i wtedy dwa takie filtry, pomarańczowy i taki magenta, w ten sposób złożone, wcisnąłem w, ten, w tę zastawkę i zrobiłem sobie bardzo fajny zachód słońca rodem z G T A Vice City, <laughs> czy tam z lat osiemdziesiątych Miami Vice. Kto co lubi. Także mm, tutaj można się bardzo fajnie bawić na różne sposoby taką strumienicą optyczną i gorąco polecam się zainteresować na przykład czymś takim od GlareOne'a, dlatego że jest to już rozwiązanie takie jedno we wszystkim. Kosztuje ta strumienica zarówno dwadzieścia, jak i czterdzieści stopni niecałe dwa tysiące dwieście złotych. Nie jest to najmniej, natomiast jeżeli znajdziecie takie bardzo tanie strumienice optyczne, to bardzo często one na przykład mogą być bez obiektywu, albo ten obiektyw jest jakiejś takiej średniej jakości. Tutaj jest tak w miarę wszystko sensownie mm, zrobione w jednym urządzeniu i jest to bardzo fajnej jakości. Jest to metalowa konstrukcja, jest to konstrukcja, która wytrzymuje temperaturę lamp L E D owych o mocy trzystu watów, także jest to bardzo fajne urządzenie, dlatego że jeżeli użyjecie na przykład słabszej, tańszej strumienicy do mocniejszej lampy, to Wam zacznie wyginać te metalowe elementy w środku i topić różne elementy, bo to się bardzo mocno nagrzewa. To jest skupione światło przez soczewkę. To się bardzo szybko i mocno nagrzewa, także musimy na to uważać. I wytrzymuje również, znaczy może pracować z lampami błyskowymi do tysiąca watosekund, także jest to bardzo fajna konstrukcja, już taka bardziej zawodowa, dlatego też pewnie nazwa Pro. I tutaj otrzymujemy wszystko w jednym zestawie, a tak jak wspomniałem, są też takie tańsze, które na przykład nie mają obiektywu i mają na przykład mocowanie na Canona E F i wtedy jakąś tanią pięćdziesiąt jeden osiem sobie kupujemy albo inne obiektywy, no wtedy możemy zmieniać kąt padania tego światła, natomiast oczywiście musimy to mm, robić kosztem kolejnych obiektywów. Także są różne wersje, ale tak naprawdę to jest jedyna strumienica, którą kiedykolwiek testowałem. Natomiast czekałem na nią, bo od Marcina Woźniaka z GlareOne wiedziałem, że będą lecieć nowe właśnie modele i jestem bardzo, bardzo zadowolony z jakości, jakie to oferuje, bo to jest po prostu kawał metalu. I jeszcze taka dodatkowa tutaj informacja od samej tej strumienicy. Tutaj mam o samej konstrukcji, tutaj mamy gwint jedna czwarta cala, co pozwala zamontować bezpośrednio samą strumienicę na statywie, a tutaj z tyłu podpiąć lampę, jak na przykład mamy jakąś taką mniejszą lampę, jak na przykład Godox A D trzysta albo A D dwieście, czy nawet Speedlight, chociaż nie wiem dokładnie jak, jak to się ma ze Speedlightami, jeżeli chodzi o rozkład światła idealnie okrągły przez tą soczewkę. Natomiast jeżeli mamy mniejszą lampę, no to nie chcemy tego, tego ciężaru tutaj na lampę dawać, bo to jest metalowa konstrukcja ze szklanymi elementami. Także jeżeli mamy mniejszą lampę, to możemy wtedy sobie tutaj zamontować nasz uchwyt i po prostu na statywie, na jakimś na przykład grip armie mieć tutaj bardzo fajne kąty pochylenia i przełożyć ten ciężar na samą taką jednolitą metalową konstrukcję. Także jest to bardzo fajna, przemyślana konstrukcja właśnie, już nie wiem ile razy <laughs> powiedziałem konstrukcja i gorąco polecam się zainteresować. Linki oczywiście w opisie. Dziękuję Wam bardzo za poświęcony czas i do usłyszenia lub zobaczenia następnym razem. Hej!